Kotłospaw prezentuje U-RET, kocioł na ekogroszek, miał i pelet z podajnikiem ślimakowym i z nowoczesnym mikroprocesorowym sterownikiem. Sterownik pozwala na optymalną regulację parametrów grzewczych kotła na podstawie ustawień użytkownika. Sterownik zapewnia regulowanie pracy dmuchawy, podajnika oraz sterowanie pompami i zaworem mieszającym. Standardowo wyposażony jest w czujnik pogodowy, a możliwe jest również podłączenie regulatora pokojowego oraz modułów G S M i internet. U-RET to kocioł z dużym zbiornikiem na ekogroszek, miał i pelet z podajnikiem ślimakowym. Kocioł U-RET posiada również dodatkowy ruszt wodny na paliwo zastępcze, takie jak drewno czy węgiel. Sprawdzony palnik do spalania drobnych frakcji węgla kamiennego w postaci ekogroszku i miału zapewnia uzyskanie dobrych parametrów użytkowych. Wszystkie drzwiczki mają wmontowaną płytę termiczną zmniejszającą straty ciepła. Kanały konwekcyjne w górnej części uformowane są w kształcie półek, co wpływa na dłuższą żywotność kotła oraz wysoką sprawność. Ważną cechą kotła U-RET jest możliwość zamontowania zbiornika z lewej lub prawej strony kotła, czyli uzyskanie kotła lewego lub prawego. Zamontowanie zbiornika z przeciwnej strony kotła jest łatwe i może być wykonane we własnym zakresie. Zdemontować należy osłonę, odkręcić podajnik, zaślepić otwór montażowy, a następnie czynności powtórzyć z drugiej strony kotła. Osłona zewnętrzna zabezpiecza wentylator i układ nawęglania. Zbiornik na paliwa ma dużą pojemność, co pozwala na wielodobowy załadunek. Drzwiczki rewizyjne, paleniskowe i popielnikowe posiadają uniwersalne mocowania umożliwiające łatwą zamianę kierunku otwierania w prawo lub w lewo. U-RET to w pełni zautomatyzowany, wielofunkcyjny kocioł wykonany z atestowanej stali spawanej w osłonie gazu, co gwarantuje doskonałą jakość. Nowoczesne kotły Kotłospaw to nie tylko doskonałe parametry i wysoka jakość, ale również estetyka i trwałość powierzchni. Zapraszamy!